Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować bardzo fajnego Mercedesa, jakim jest Mercedes B-klasa, auto w hatchbacku, kompaktowy, taki bardzo klasyczny minivanik, ale to bardzo mały minivanik. Samochód wyprodukowany w 2007 roku, został sprowadzony z Niemiec. Co bardzo ważne, jest wyposażony w najlepszą jednostkę benzynową, jaka była oferowana w tym samochodzie. Oczywiście jeszcze mamy tutaj dwulitrową benzynę turbo, ale 1.7 na łańcuchu, prosty silnik, bardzo fajny silnik o małym apetycie na paliwo i dosyć dobrych osiągach i co najważniejsze, który nie sprawia problemów. Samochód połączony jest ze skrzynią typu manualną. A samochód przejechał 177 tysięcy, jest to przebieg oryginalny, co bardzo ważne, z serwisem do samego końca, ponieważ ostatni serwis był na 174, czyli mamy 3000 po serwisie. Serwis był robiony w kwietniu tego roku, więc kupujemy samochód absolutnie bez wkładu finansowego, nawet serwis olejowy nam nie jest straszny, nie musimy go od razu wykonać zaraz po zakupie. I kolejna bardzo ważna informacja, samochód jest bezwypadkowy, z fabryczną, uwaga, fabryczną powłoką lakierniczą. Standardowo przystąpię do oględzin kół, jak i tarcz. Z przodu, jak i z tyłu mamy nowe opony Uniroyala, wielosezonowe z 2021 roku, z oryginalnymi kołpakami od Mercedesa. Przednie tarcze są w bardzo dobrym stanie, bo już to wszystko sprawdzałem. Rancik jest bardzo delikatnie wyczuwalny i tylne, proszę Państwa, również naprawdę bardzo, ale to bardzo fajny stan co do tarcz. I mówię, tak jak wspominałem, z tyłu, jak i z przodu mamy tutaj nowe opony Uniroyala. Lakier w rewelacyjnej kondycji, ponieważ pozbawiony jest jakichkolwiek wgnieceń czy zarysowań i również, tak jak widzicie Państwo, prezentuje się naprawdę rewelacyjnie. Co bardzo ważne, automatycznie uregulowane lusterka, lusterka z kierunkowskazami, lusterka również podgrzewane, z przodu światła halogenowe, tak zwane światła przeciwmgielne, przednie reflektory na soczewce. Zwróćcie uwagę, mówię, na stan tego lakieru. Mamy tutaj samochód z 2007 roku, a lakier wygląda obłędnie. Powiem Państwu szczerze, że naprawdę kilka Mercedesów również prywatnie osobiście miałem i wiem, i to jest autentyczny fakt, że no niestety te wszystkie nowe Mercedesy to już nie dorastają tym starym nawet do pięt. Ten lakier, tak jak on wygląda, tak samo jak kiedyś miałem Giela z 2008 roku, to był również czarny, a wyglądał lakier cały czas jak nowy. I tutaj naprawdę to tu również rewelacyjnie wygląda. Zapraszam również do środka, ponieważ środek jest naprawdę wręcz pedantycznie utrzymany. Nie można się tutaj doszukać jakichkolwiek oznak zużycia. Przede wszystkim oryginalne dywaniki, logotypy Mercedesa na progach, fotele. Fotele naprawdę w rewelacyjnym stanie. Tak jak wspominałem, przy tym przebiegu tutaj nie ma śladu zużycia, jakiejkolwiek niteczki, żeby była pociągnięta. Deska rozdzielcza, bardzo ładna, przejrzysta, co bardzo ważne, bez żadnych zarysowań, nieponiszczona.
Oryginalne radio. A, kolejna rzecz, samościemniające się lusterko wsteczne, oryginalne radio, manualna klimatyzacja sprawna, podgrzewane fotele przednie, wszędzie miejsca, tutaj gniazdo 12 V. Bardzo ważne, że w samochodzie nie było palone papierosów, komplet dwóch kluczy, kierownica oczywiście skórzana z multifunkcją, gałka również skórzana, miejsce na jakiś cup holder, miejsce na kubki, po prostu cup holdery, schoweczki, wszystko to działa, wyjeżdżane, regulowany podłokietnik, siateczka na jakieś pierdoły, że można sobie tutaj od razu wsadzić. No i zapraszam Państwa do tyłu. Proszę bardzo, jeszcze raz. Tapicerka drzwi, drugi rząd foteli, deska rozdzielcza. No zwróćcie uwagę, jak to wygląda. Samochód ponadczasowy, wręcz bym mógł powiedzieć. Widzicie, jak te drzwi się zamykają? Zwróćcie uwagę na to. Uwierzcie mi, że te nowe Mercedesy nie dotrwają tego czasu. Jak tu silniczek pracuje, jak on odpala, naprawdę. Zapraszam do bagażnika. A tutaj mam pełną dokumentację, nie tylko serwisową, ale co bardzo ważne, pełną dekrę. Samochód jest jeszcze z aktualnym przeglądem niemieckim, który jest do 2023 roku, do sierpnia. Tapicerka drzwi, drugi rząd foteli, najważniejsze kwestie, czyli miejsce kierowcy. I proszę bardzo, zwróćcie uwagę, jak powinien wyglądać fotel kierowcy, który jest nienaprawiany przy przebiegu 177 tysięcy. I tak jak wspominałem, oryginalne dywaniki, czujnik zmierzchu, bardzo przejrzyste zegary, 177 991. I zapraszam również pod maskę, aby pokazać Wam, wow, coś zwariował, serce tego samochodu, czyli jednostkę 1.7. Fajny patencik, że możemy sobie maskę dwuetapowo zamknąć, możemy sobie ją zamknąć bardziej pionowo bądź mniej. Silnik fajnej konstrukcji, przede wszystkim prosta konstrukcja na łańcuchu i proszę, ostatnia wzmianka z serwisu olejowego, czyli tak jak wspominałem, kupujemy samochód bez wkładu finansowego. I bardzo ważna rzecz, można sobie spojrzeć, że serwis był utrzymany co 15 tysięcy, a nie jak większość już co 30.
Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że prezentacja się podobała, pomogła w podjęciu decyzji o zakupie. Jedynym, czym mogę gwarantować, to bezpieczeństwo zakupu pod względem bezwypadkowości, jak i oryginalności przebiegu. Zawsze posiadamy zdjęcia z dnia zakupu. I cóż, zapraszamy. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia.